Dzień dobry widzowie, przychodzę do was z dosyć przykrą sprawą i na samym starcie prosiłbym was bardzo o zostawienie łapy w górę oraz suba, odnowienie, jeśli na przykład subskrybujecie od dawna, to warto odsubskrybować kanał, a później zasubskrybować znowu. Przy okazji jakiś komentarz dla statystyk, możecie po prostu napisać komentarz, w sensie, że komentarz. No i słuchajcie widzowie, bardzo przykra sprawa nastała, ze względu na to, że zostałem zmuszony, żeby zamknąć swój kanał na YouTubie. Niestety, zostałem zmuszony, żeby zamknąć mój kanał na YouTubie i zaraz przejdę widzowie trochę do wyjaśnień, ze względu na to, że no trochę się porobiło i no sytuacja naprawdę jest nieciekawa, widzowie. Naprawdę sytuacja jest nieciekawa. Jakiś czas temu nagrywałem pewien tryb, widzowie, który nazywał się YouTube Simulator i jakby, wiecie, tam jakby wszystko szło fajnie, wszystko fajne, odcinki były klepane, widzowie, dużo tego było wszystkiego, dużo było tego, wiecie, dużo było grania, dużo było wydawania robuxów, dużo było jakby napracowania, że tak powiem, z mojej strony i jakby też mi się wydaje, że ze strony twórców. No i widzowie, niestety, ale tryb został zamknięty. Mój kanał w tym trybie też został zamknięty. Dlatego widzowie, witam was w nowym YouTube Live Simulator. Dzisiaj widzowie gramy sobie właśnie w YouTube Live Simulator. Przepraszam za taki wstęp, naprawdę musiałem, no musiałem, widzowie. Jak widzicie, jest to nowy tryb, który generalnie jest bardzo ogrywany przez ludzi w tym momencie. Postanowiłem go nagrać ze względu na to, że czemu by nie? Dużo osób powiedziało: Filipku, nagraj, bo tutaj masz pasek głodu, pasek energii, pasek zadowolenia i generalnie dużo innych fajnych rzeczy. Więc tak widzowie, tutaj mamy nasz apartament, jak widzicie, możemy sobie mieć nasz domek, mamy tutaj, możemy sobie kupować nowe domy, tutaj możemy sobie kupować jakieś skrzynki, w skrzynkach mamy różne rzeczy, tutaj mamy jakieś komputery i tak dalej, możemy sobie, wiecie, sprzęt naszego youtubera kupować. No i właśnie ten tryb jest bardzo, bardzo, widzowie, ogrywany i jeśli chcecie serię z niego, to myślę, że tak, 5000 lajków, widzowie, możecie zostawić i mogę wam zrobić po prostu z tego seryjkę. Więc generalnie przejdźmy w takim razie do gry. Jak widzicie, tutaj mamy, widzowie, możemy sobie wziąć mikrofon na przykład za... Aha, bo to $500 kosztuje. Ty, to ja mam 500, ja mam $600, widzowie, dobra. Nowo mikrofon. Tutaj są nawet nazwy takie, jak są normalnie. Novox jest na przykład. No i co? I podchodzę i co? I mam kupić mikrofon? A ja wolę ten za darmo kupić, co nie? Starter microphone. Ja wolę, widzowie, coś innego kupić. Coś innego wolę kupić. Coś, co nie będzie, wiecie, takie... O, czekajcie, ten komputer mamy? Mamy, dobra, to kupmy sobie po prostu lepszy mikrofon, rzeczywiście. Kupmy sobie ten lepszy mikrofon i teraz, widzowie, musimy prawdopodobnie udać się do naszego domu, w którym to nagramy. Co to jest? Czemu to jestem ja tylko napakowany? Okej, fajnie, fajnie to wygląda. To miasto wygląda, jakby żyło, bardzo fajnie. I tutaj, widzowie, jesteśmy w naszym apartamencie, w którym to zaczynamy naszą przygodę youtubera i w którym to po prostu wszystko się zaczyna. Leśna dolina, czy coś ci to przypomina? Dobra, widzowie, i teraz tak, mamy tutaj build mode i tu sobie możemy, wiecie, budować. Mamy jakieś meble, fun tables, fridge, beds, sofas, shelves, decorations. Generalnie mamy różne fajne rzeczy, jakieś Awards, czyli nagrody i tak dalej. Możemy ozdabiać sobie tą naszą miejscóweczkę. No i tutaj press the build hammer on the left, ok, czyli po prostu build, co nie? I co? I teraz and place a bed. Czy musimy, widzowie, położyć łóżko, bo chyba spanko musi być, co? Łóżka i co? I tutaj mamy wyro za, o kurde, za 50 dolków sobie musimy kupić chyba takie, co? Kupmy sobie takie za 50. Nice work, exit build mode, ok, wychodzimy w takim razie. Dobra, przed nagrywaniem wideo upewnij się, że mój mood, energia i hunger, czyli dożywienie jest w 100%. Czyli generalnie, czy wszystko jest gituwa. Teraz, widzowie, widzicie, śpimy sobie. Ej, jakie to jest w ogóle, jak to jest dobrze zrobione. I teraz, widzowie, co? Pobawię się, tutaj pogram se na tym, na arcade'owym, wiecie, jak to się nazywa? No, na tym arcade'owym czymś. No i sobie coś wdupimy, widzowie, do jedzonka. Na przykład możemy sobie, potrzebujemy 25% głodu uzupełnić. No to co? Weźmiemy sobie może po prostu, nie wiem, jabłko zjemy? Zjemy sobie jabłko i co możemy jeszcze zrobić? Nie wiem, wody się napijemy za 5 do... Nie mam pieniędzy! No dobra, widzowie, no to w takim razie jak wszystkie pieniądze wydane, idziemy do komputera i nagrywamy od... Jak to wygląda? Select a game to record a video, czyli wybieramy grę The Murder 2. Czy chcesz nagrać The Murder 2? Tak, widzowie. I nagrywamy, o kurde, F, D, czekajcie, kurde, H, D, K, G, H, L, Wonderful. O kurde, czyli udało mi się. Ty, a mogłem to klikać normalnie myszką. A i widzowie, teraz musimy pociąć... Nie! Źle ucięliśmy film! Kurde, znowu źle ucięliśmy. No dobra, nie wychodzą te cuty nam dobrze. O, idealny cut, widzowie, idealne ucięcie filmu. Dobrze! Complete video. O, i teraz co? I teraz mamy recording 92%, editing 88%. No i słuchajcie, uploadujemy nasz pierwszy film na YouTube'a. Co prawda wysyła się on dosyć długo, ale w ogóle jaki mamy setup tutaj? Jak iShow Speed ta kamerka jest od dołu tak normalnie. Ej, jak to w ogóle... Nie, widzowie, powiem tak, ja chcę serię z tego zrobić. Naprawdę, widzowie, serio, musi być z tego seria, więc dużo lajków, widzowie, dużo lajków. I przypominam, widzowie, o, nasz pierwszy film leci, jak widzicie, patrzcie, jak on zawala. Filmy, widzowie, też lecą w ogóle na kanale Yoshi, ale Roblox Plus chciałem powiedzieć, ale tu nam ładnie wleciało, widzowie. Bo generalnie otworzyłem kanał i macie tam dwa filmy z Robloxa dziennie, więc możecie sobie zerknąć. Przy okazji dwóch subskrybentów, którzy po pierwsze lajkują moje wszystkie filmy, czyli na przykład teraz możecie zostawić lajka, subskrybują ten mój główny kanał oraz kanał Yoshi, ale Roblox Plus, mają szansę wygrać właśnie 1 maja po 5000 Robuxów. Rozdaję łącznie 10 tysięcy, więc dwóm osobom po prostu daję 5000 Robuxów. Dobra, ej, szczerze to ja bym nagrał jeszcze jeden film, może tak, chcę nagrać znowu tą grę. I teraz co? Ja bym to tak, widzowie, po prostu zrobił, co? Bo chyba tak jest chyba najlepiej. Remaining, co? I co? To już nagrałem? Wonderful. Dobra, widzowie, let's go. Musimy chociaż 100 subów dobić. Cut. No nie, było to dobre cięcie, widzowie. No to też nie było dobre cięcie, widzowie, ale trzeba drugi film.
Kurde, trzeba drugi film rzucić, widzowie. Dobra, lecimy, widzowie, w takim razie lepiej nam wyszło wszystko. No i generalnie co? Now exit your apartment. Dobra, to my sobie wyjdziemy, widzowie, zaraz sobie obczajmy w aplikacji YouTube Studio, czy nam film poleciał, czy też nie. Thank you for making it, okay. Gems reward. O, no to fajnie, to dostaliśmy sobie gemy, widzowie, w takim razie. No i nasz film, jak widzicie, leci, leci, leci mocniej niż nasz poprzedni. O kurde, patrzcie, 1000 wyświetleń zrobił, 1300, 1400, ej, let's go. Dobra, mamy teraz prawie 400 subów. I dobra, widzowie, dostaliśmy gemy i za nie możemy sobie kupić skrzynkę, a w skrzynce mamy jakieś routery i tak dalej. Głośnik! Dobra, widzowie, to będziemy puszczać jakieś cenzosety na tym, na głośniku będziemy nawalać, co? Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Tutaj mamy Easter Event, co? Easter Collect Eggs, talk, witam serdecznie. Teraz tak, widzowie, mamy tutaj sklep oczywiście za Robuxy. Ja bym nie był sobą, gdybym się nie dokoptował. 8000 lajków, widzowie, kupujemy wszystkie Game Passy, więc zostawcie potężnie lajka, bo myślę, że będzie mega funny. I teraz co? Always happy? Ty, możemy być zawsze zadowoleni. Dwa razy pieniądze? Dobra, widzowie, kupmy sobie dwa razy pieniądze pas. Ja i tak to będę nagrywał, nawet jak nie będziecie chcieć. Dobra, i teraz tak, tutaj możemy sobie to kupić, cash, gemy. No generalnie różne fajne rzeczy możemy sobie tu pokupować, ale na razie kupiliśmy sobie więcej speeda. No i przy okazji, widzowie, dwa razy więcej pieniędzy, więc wbijmy sobie teraz tutaj, uzupełnimy sobie nasze zapotrzebowanie na bycie szczęśliwym, walnijmy sobie buteleczkę wody i myślę, że możemy lecieć, widzowie, nagrywać dalej. Kupmy sobie wodę, wodziczka wypita, widzowie, let's go. No i teraz myślę, że możemy nagrać sobie kolejny odcinek. O kurde, delete your channel? Delete to mean comments. O nie, no to dobra. This video was boring. Usuwamy, widzowie, oczywiście. Dobrze, widzowie, usunięte zostały złe, negatywne komentarze. Wasze też będą usunięte. <laughs> Ej, tak szczerze, widzowie, chyba nigdy nie usunąłem komentarza tak for real, nie? Więc możecie pisać różne komentarze, nie będą usunięte, obiecuję. To chyba, że YouTube wam sam usunie. Dobra, uwaga, uwaga, pam! No dobra, wyjdzie nam lepiej ten film, widzowie. To będzie najlepiej zedytowany film, jaki do tej pory się nam udał. Ej, w sumie to będzie, widzowie, w sumie to będzie i uploadujemy go, widzowie, w takim razie. No i słuchajcie, w międzyczasie build mode i mamy tutaj decoration. O, tu roślinki sobie możemy kupić. To noc zapadła, widzowie. Awards, czekajcie, fair, nie, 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 jakiś głośnik bym potrzebował. O, kolejny film nam wleciał, widzowie. Ej, ale nakręca wyświetlenia potężnie. Leci jeszcze lepiej niż poprzedni. Dobra, widzowie, powiem wam tak, tyle mamy pieniędzy teraz. Ej, legitnie, ale nam ten film kasiory nabił, ty. Dobra, widzowie, myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby przejść się w nocy do sklepu. Myślę, że Phones? I co? I tu możemy sobie telefon kupić. A, bo telefon jest na co? Telefon jest od tych? Od ilości subów? Ale głupota, oni mi tu telefonu nie chcą dać, bo mam subów za mało. Nieładnie, nie chcę takiego czegoś. Dobra, widzowie, czekajcie, kompa możemy kupić za kafla. Kupmy sobie komputer za kafla nowy w takim razie. I teraz co? Jest noc, widzowie, fajnie by było się kimnąć, więc w sumie to, czy potrzebujemy się kimnąć? Tak, potrzebujemy się kimnąć. Odpoczniemy sobie i teraz co? Build? Aha, builda nie możemy odpalać, jak jesteśmy w łóżeczku, więc wychodzimy z łóżeczka i teraz tak, potrzebujemy upgrades. Czy to jest to? Fun? Nie, nie, nie. O, mamy głośnik, widzowie, to sobie możemy ten głośnik dać tu przy łóżku na przykład. I teraz co? Kompa na przykład. Upgrade.
Okej, czyli co? To, aha, bo to jest cały desk, widzowie, to jest cały desk. Jak się komputer ustawia, widzowie? Dobra, chyba to jest ten nowy komputer, mi się wydaje, widzowie. Dobra, weźmy sobie, zjedzmy, nie wiem, serek se kupmy za 102, a nie stać nas. Dobra, no to mleko, <laughs> widzowie, wypijemy w takim razie. Mleko będzie pite. No i co, siadamy do kompa, widzowie, w takim razie i The Murder 2 sobie nagrywamy, widzowie. W takim razie cyk, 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 cyk i lecimy, widzowie. Myślę, że powinniśmy teraz tych subów dowalić potężnie. Myślę, że to jest idealny moment na cięcie i teraz idealny drugi moment na cięcie. I widzowie, dzisiaj musimy chociaż pierwszy telefon dostać. Musimy. Nie ma opcji, że nie. Nie ma opcji, że nie. Leci do uploadu w takim razie filmik, widzowie. 800 subów. To się teraz napędzi, to się teraz napędzi. Kupmy sobie Game Passa, widzowie, od razu na dwa razy suby. Niech nam szybciej to leci. Let's go, widzowie. 1200 robuxów wydane na tryb, który nawet nie wiem, czy się wam spodoba. O to chodzi. Dobra, ej! Ile nam leci teraz wszystkiego? Dobra, powiem wam, że... O kurde. Nie no, teraz to na S, widzowie, totalnie. Ile ten film leci? Jaki viral zrobił? 10 koła wyświetleń zrobił. Ładnie. Ładnie, widzowie. 2000 subów. W takim razie myślę, że możemy sobie kolejną... Myślę, że tak jeszcze dwa odcinki chyba z tego nagramy, widzowie. W sensie, że tutaj z tego Murdera i myślę, że powinno być git. Epic, dobra, widzowie. Jeśli mamy epic, to znaczy, że jest dobrze. Co? Kabelki trzeba tutaj podłączyć? Dobra, to łączymy w takim razie. Co, komputer się nam zepsuł, czy o co chodzi, widzowie? Co się stało, że musieliśmy jakieś kabelki tutaj naprawiać chyba, co? Dobra, uwaga. No, kurde, no ja wiem, przepraszam, widzowie, że nie trafiam, ale to jest ciężkie, powiem wam szczerze. A coś się z komputerem stało? Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby zjeść sobie sałatkę za dużo dolarów. Przy okazji, widzowie, trzeba sobie pograć, póki film się wrzuca, to będziemy robić. Póki się wrzuca, to let's go. Ile zrobi? Powyżej dychę, powyżej dychę. Jak on rozpędzony leci, widzowie. Let's go! 10 koła, 11 koła, 12 koła, 13 koła, 14. No i pięknie, kolejne, widzowie, suby nam wleciały na konto, a my zabieramy się już za kolejny odcinek. Myślę, że później nam już w ogóle będzie, widzowie, lecieć niesamowicie, więc powinno być totalnie S. Bardzo ładnie nam tutaj wleciało. Powiem tak, wleciało nam dużo pieniędzy, więc powinno być, widzowie, coraz łatwiej nam coś zrobić. Ej, chyba to będzie najlepiej. Nie, dobra, jednak nie. Jednak nie, ale zepsułem, widzowie. Ale zepsułem. Dobra, lecimy do sklepu, widzowie. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby polecieć do sklepu. W ogóle napiszcie, czy chcecie dłuższe odcinki z tego, bo mogą być takie po 20, po 30 minut nawet, widzowie, więc napiszcie, tak, chcemy dłuższe, to ja wtedy będę robił dłuższy ok. Teraz tak, widzowie, bo czyli mamy ten lepszy komputer, dobrze. Teraz tak, widzowie, pieniążki nam lecą, więc idealnie, możemy sobie kupić, nie wiem, czy co się nam przyda, no lepszy mikrofon, widzowie, to na pewno. Tutaj mamy kamerkę lepszą. Zainwestujmy, zainwestujmy, widzowie. Lepszą kamerkę, co by nas było lepiej widać. Kupmy sobie taką dobrą już, co? Ta się wydaje być dobra, więc kupmy sobie ją. Tutaj mikrofon jakiś za 2600. No nie, no za 500 dolków, widzowie, no inaczej to nie ma, o nie, za 2600 musi być. No dobra, no to sobie nie kupimy w takim razie. Monitor lepszy, do pracy, lepszy, dobra, let's go. I teraz klawiaturkę, widzowie, jakąś taką, wiecie, żeby przyjemnie mi się tutaj pisało, więc kupujemy, co? Jakie one mają nazwy? Nowo, to jest Lenovo, Rotek to jest chyba Logitech, Bluo, to nie wiem, Hyper Y, Hazer, <laughs> Pear, czyli Apple. Ej, jak to jest fajnie zrobione. Bez kitu. Dobra, idziemy w takim razie teraz tu. No i co, widzowie? Wracamy w takim razie do naszej haciendy. I teraz co? Teraz co, widzowie? Ty, no to chyba nie musimy w sumie nic. Myślę, że tu już jest upgrade'owane wszystko, już co kupiliśmy. I ten film, widzowie, prawdopodobnie dobije nam bardzo dużo subów. W sensie prawdopodobnie dzięki temu filmikowi, który teraz wrzucimy, prawdopodobnie będziemy mieli już dychę. Uwaga, dobra, dobre cięcie było zrobione. No, mniej dobre. Kurde, no, to muszę mieć myszkę chyba lepszą kupioną, widzowie, żeby to lepiej leciało. I lepszy internet musimy kupić, żeby to szybciej się nabijało. Dobra, pójdźmy spać, widzowie, trzeba uzupełnić energię oczywiście, popatrzymy. Ładnie ten tryb wygląda, widzowie, ładnie za oknem, no naprawdę ładna pogoda, piękna pogoda. Jeśli chcecie, żeby taka pogoda była u was, to zostawcie lajka, widzowie, i napiszcie, ile stopni jest u was. U mnie w tym momencie, jak nagrywam ten film, jest 7 stopni. Ile mam film zrobił? 34 i widzowie, mamy już 10 kasubów, więc generalnie w tym momencie możemy sobie na przykład kupić sałatkę znowu, żeby uzupełnić głód. No i widzowie, wreszcie możemy nagrać jakąś lepszą grę. Czy możemy Cops Robbers, czyli po prostu policjanci i złodzieje. A, and Robbers, no to tak, to prawda, widzowie. Dobra, klikamy sobie w takim razie, ten film już się prawdopodobnie będzie ciężej nagrywać, więc zobaczmy w takim razie. Film nagrany i zobaczmy, widzowie, w takim razie, jak się będzie go cięło. Pyk. Wow, ale idealnego kata, widzowie, zrobiłem. No tutaj to mniej trochę, ale jak w ogóle fajnie to wygląda. O! Bardzo ładny, widzowie, let's go. Dobra, no i co? Uploadujemy w takim razie. O, co się stało? O, dobra, let's go. Uploadujemy, widzowie, w takim razie i możemy lecieć do sklepu w takim razie. Ze względu na to, że... A właśnie, bo ten outfit fire outa w ogóle dalej mam. A nikt nie pytał w sumie. Dobra, lecimy do sklepu, widzowie. Co możemy sobie kupić w takim razie? Lepszy komputer. Zobaczmy, ile nam ten film wygeneruje. Jak on leci w ogóle? Ej, dobra, powiem wam tak, za to sobie kupimy takie rzeczy, widzowie. 40 k wyświetleń. Ej, jak on zasuwa. 50, 55 prawie. Dobra, widzowie, za to kupujemy sobie komputer. Musimy sobie zrobić jakiś prezent. Kupujemy komputer za, no, 3,5 klocka. No dobra, niech będzie w takim razie. No niezbyt duży upgrade, ale przynajmniej tyle. Mikrofon lepszy, widzowie, za 2600 myślę, że będzie dobry. Tutaj myślę, że o, myszkę sobie możemy kupić lepszą. Dobra, wydajmy na myszkę, widzowie, dużo. Myszka to jest dobra inwestycja, więc kupmy sobie myszkę. No i myślę, że lepszą klawiaturkę sobie pociśniemy. No i teraz myślę, że nasz setup w ogóle już będzie totalnie fajnie wyglądać. Przy okazji... Kurde, co to jest? Przy okazji możemy wziąć nasz pierwszy telefon. Nie, na 50 subów. Ej, to zaraz, widzowie, zaraz, ty, to możemy w takim razie zaraz sobie otworzyć. Ja chciałem w ogóle powiedzieć, że ten film, widzowie, to nie jest clickbait, bo ja naprawdę otworzyłem nowy kanał. Yoshi, ale Roblox Plus. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, macie go w karcie na górze. Dobra, siadamy, widzowie, w takim razie. Tutaj, this video was so good when I muted. O ty śmieciu. Dobra, mutujemy gościa po prostu też. Dobra, nagrywamy, widzowie, w takim razie. Cyk, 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 cyk. Szybko 50 subów musimy dobić. Myślę, że 50 subów musimy dobić. Albo w sumie zobaczymy, ile nam wleci po tym filmie. Idealne cięcie, widzowie, idealne cięcie.
Co ja zrobiłem? O! Dobra, nadrobiliśmy. No, tak średnio bym powiedział. Tak średnio bym powiedział. Dobra, lecimy, widzowie, w takim razie. No i co? I w tym momencie myślę, że trzeba nadrobić fun. Musimy pograć sobie trochę. Myślę, że to jest najlepsza możliwa opcja w tym momencie, jaką możemy zrobić. No i widzowie, film się zaraz uploaduje. No i zobaczymy, ile nam tutaj, że tak powiem, on zrobi viewsów. Jak na razie rozpędzony potężnie. Ej, jestem na banerze tutaj. Trending. O kurde, ale fajnie. Też kiedyś, widzowie, byłem na banerze. Ile leci? 75 koła zrobił prawie. 14 O kurde, widzowie. No powiem tak, szczerze, jeszcze jeden taki film i naprawdę możemy sobie odebrać telefon i nie tylko. Powiem tak, lecimy do sklepu, widzowie, znowu. Lecimy znowu do sklepu, musimy sobie kupić coś znacznie lepszego. Mi się wydaje, że co, komputer możemy lepszy? Nie, komputer za 20 koła, kamerka lepsza za 17. Kurde, no niedobrze, ja chciałem... O, lepszy mikrofon. Blue microphone. To od Blue Yeti, nie wiem, kiedyś nagrywałem na takim mikrofonie. Dobrze, widzowie, powiem wam tak, szczerze, oceniam ten tryb naprawdę mega dobrze. Nie wiem, co tu jest w środku, ale otwórzmy sobie pod koniec tego odcinka w ogóle. Może nam coś fajnego tutaj wypadnie za 80 robuxów. Oceniam ten tryb, widzowie, naprawdę mega pozytywnie, więc tutaj, o kurde, Easter Router dostaliśmy, bardzo fajnie. Oceniam ten tryb bardzo pozytywnie, widzowie, myślę, że naprawdę mega mi się podoba, więc tak szczerze, no to jest naprawdę, naprawdę niesamowicie, naprawdę jestem w szoku, że ktoś zrobił coś tak niesamowicie dobrego, naprawdę, jestem w ogromnym szoku, że ktoś tak dobry tryb zrobił. Postawmy sobie ten router tutaj, nie wiem, czy on będzie powodował, że nam uploadują się filmy szybciej, ale przekonamy się, widzowie, już niebawem, więc dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie materiału. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o sobie, o komentarzu, Yoshi, ale Roblox Plus. Tutaj macie filmy, inne fajne. Do widzenia, trzymajcie i hej!